Wracam sobie promenadą zadowolony, mówię, dobra, jeszcze tylko przez most kawałek jestem. Zbliżam się do mostu, a tu pi, pi, pi. Proszę opuścić most. A most. Proszę odsunąć się od szlabanu. Ja już Wam mówiłem, że Michał lubi wyzwania. Lubi też piękną przyrodę, więc chodźcie, pokażę Wam, jakie wyzwanie dzisiaj przede mną postawił, w jak pięknych okolicznościach przyrody. Ja tutaj zakochany jestem w tym miejscu. Zanim zobaczycie wodę, zerknijcie sobie, co tutaj w lesie. Michał powiedział, że tu wilki w tym lesie nawet chodzą. Więc działamy, żeby tutaj się na nie nie natknąć. Chcieliśmy tutaj łowić, ale drzewo nie pozwala, więc wybraliśmy miejsce tutaj. Tutaj już troszkę lepiej będzie. Jakbym coś zawadził, to możecie pękać ze śmiechu. <laughs> Będzie fajnie. Ale tak serio. To jutro będzie miejsce, mam nadzieję, jak uda nam się zająć miejsce filmu. Natomiast dzisiaj no, przyjechaliśmy tutaj z Michałem obejrzeć to łowisko. Michał mi je chciał zaprezentować. Nigdy on też tutaj nie łowił, ale usłyszeliśmy od jednego z wędkarzy, którzy oglądają filmy na kanale Preston Innovations Polska, że tutaj jest szansa na rybę. Więc przyjechałem z wędką dzisiaj, żeby troszkę wygruntować to łowisko, wstępnie zanęcić to łowisko. Jak macie taką możliwość gdzieś na jakimś nowym miejscu, to warto raczej to zrobić. Tutaj nie ma wielu śladów, że byli tutaj wędkarze, także łowisko już wygruntowałem, więc biorę wędkę do nęcenia, zanęcę to łowisko i jadę do hotelu. Ostatni koszyk. Już mnie ręce bolą. Fu, nawet do klipa doleciało. Pierwszy raz. Koniec na dzisiaj. Ja się zwijam. Do zobaczenia jutro. Jestem znowu. Tu już jest u mnie następny dzień. Poranek, słońce dopiero się budzi. Ale już się zrobiło troszkę widno. Rozrabiam zanętę i szykuję się do wędkowania.
Jak żybuła jestem, ale udało mi się to wszystko poskładać. Pierwszy raz składałem ten fotel. To jest nowy fotel od Prestona, Absolute Feeder Chair. Ma troszkę usprawnień w porównaniu do Absoluta 36 Feeder Chair, ale tego wszystkiego będziecie mogli się dowiedzieć z filmu, w którym zaprezentowaliśmy ten fotel. Słoneczko już jest nad linią lasu, więc zaraz będę musiał wstać z fotela i założyć okulary, ale jeszcze daję radę, więc wytrzymam chwilę. Dla mnie wczoraj, dla Was kilka minut temu widzieliście, jak tutaj gruntowałem sobie to łowisko i wstępnie zanęciłem. Byliśmy z Michałem tutaj wczoraj po południu i wziąłem ciężarek, wygruntowałem to łowisko. No i tu wygląda tak, że dosyć szybko robi się głęboko. Zresztą widać, że ten pas przy tej roślinności takiej podwodnej, czy tutaj tej nawet co nad wodą widać, to jest bardzo krótki, co oznacza, że dosyć szybko ta woda się pogłębia. Tak naprawdę to już takie czyste dno, myślę, że około 10 metrów od brzegu już można by było łowić tutaj, ale tam już jest ze 3,5 metra wody. Ja wybrałem miejsce 13 metrów od brzegu, to jest takie, czy 14 nawet, tak mniej więcej, 13-14 metrów od brzegu. To jest, tak mi się wydaje, ostatni moment, gdzie jest twarde dno. Już później dalej zaczyna się miękkie dno, tam to dno jeszcze delikatnie spada, ale już tam się robi bardziej miękko, więc wybrałem taki ostatni odcinek twardego dna 13 metrów od brzegu, a drugie miejsce to jest 40 metrów od brzegu. To już jest na płaskim dnie, blisko środka, tutaj akurat tej odnogi jeziora. I takie dwa miejsca mam zanęcone. Wczoraj podałem tam 2 kilo zanęty. Tam zanętę starałem się mniej więcej porówno rozrzucić. Do tych 2 kg zanęty dodałem płynny atraktor karpiowy, taki dosyć słodko pachnący, oraz dwie puszki kukurydzy, jedną zblendowaną, jedną w całości. Łowisko zostało zanęcone. Jak przyszliśmy tutaj z Michałem, szykowaliśmy wszystko, to widać było, szczególnie na tej bliższej linii widać było jakieś tam bąbelki z dna się wydobywały, więc chyba tam ryby ucztowały na tym, co podałem. Biorąc to, o, było delikatne wskazanie, biorąc to pod uwagę, że wczoraj tam podałem zanętę i tą kukurydzę, więc dzisiaj zacząłem dosyć ostrożnie. Na ten dalszy dystans podałem 4 koszyczki Open Window wielkości L, natomiast tutaj bliżej podałem 6 koszyczków Open Window też wielkości L. To była zanęta taka wymieszana już z przynętami. Białe robaki, kastery, blendowana kukurydza i cięte dendrobeny, więc takie coś podałem w te dwa miejsca. No i czekam, co się wydarzy. No, mam nadzieję, że przypłyną jakieś ładne ryby i będę mógł Wam je zaprezentować.
Zaczynam skromnie od takiej płoteczki. Smukła, chudziutka. Na razie nie jest łatwo z tymi rybami. Zrobił się piękny dzień, tutaj trochę pływaków było. Gdzieś tam nam po tej linii naszej nęcenia pływali. No myślę, że nie do końca nam przeszkadzali, no ale na pewno robili jakiś hałas. Michał na chwilę usiadł i mówi, ryby są w toni, ryby są w toni. No i po kilku próbach założyłem dłuższy przypon, koszyk taki bardziej otwarty, który uwalnia przynęty i zanętę właśnie w toni. No i pierwszy rzut i taki maluszek. Mam nadzieję jeszcze na większe ryby, ale coś się zaczęło dziać, więc myślę, że będą jeszcze większe. Na to czekam. Na razie zbyt wiele się nie dzieje. Ta płotka jedna, którą złowiłem oraz leszczyk. Michał też jakiegoś leszczyka złowił, miał wskazania. A tak naprawdę to nie ma brań. Więc ja jeszcze jestem spokojny. Tak jakieś, może to takie jeszcze dziecięce takie marzenie we mnie jest, żeby coś tutaj złowić, ale jestem spokojny, że jeszcze jest czas na to, żeby te ryby tutaj w to łowisko wpłynęły. Ale też zdaję sobie sprawę, że muszę coś zrobić, więc plan jest taki, żeby po tym zarzucie jak z wina, nastąpi to za chwilę, żeby zarzucić na tą bliską linię, na której no, demolowały mnie te małe rybki. Uciekłem stamtąd szybko, bo miałem co zarzut, to momentalnie branie, ale szybkie takie brania, szarpane, niewielkie rybki, więc z tej linii uciekłem. Teraz po długim czasie tam wrócę, zobaczę, może coś tam się w tym łowisku ustawiło. Jeżeli nie nastąpi branie, no to mam takie założenie, że tą bliższą linię, która jest zapasem roślinności na końcu tego twardego dna, zanęcę dosyć agresywnie. Mam ze sobą kukurydzę, rozrobiłem też pelet 2 mm, więc tą peletem kukurydzą sama gruba frakcja tutaj podam właśnie na tą odległość i tutaj będę liczył, że być może tutaj z tych zarośli wpłynie tam może jakiś linf, to może jakiś karp, bo wiem, że tutaj też karpie występują, ewentualnie jakiś karaś. Natomiast tamto dalsze łowisko będę sukcesywnie budował, żeby... No będę liczył na to, że te leszcze przypłyną. Jak nie za godzinę, to za dwie, jak nie za dwie, to być może za 3 godziny. Więc tam będę cierpliwy, natomiast tutaj dosyć agresywnie podejdę z nęceniem.
Jak będziecie nęcić kukurydzą i peletem, to nie można bardzo mocno tego koszyczka tutaj ugniatać, bo później jest ciężko uwolnić zawartość. Tak tylko w miarę delikatnie. Oczywiście też zależy na jakiej odległości się łowi. Ja tutaj będę zarzucał to na 13 metrów, to tak tylko, żeby to było złapane. Kukurydza ma takie właściwości, że jak ją się bardzo mocno ściśnie, to praktycznie można ją samą użyć w koszyczku bez czopowania. Ja jednak wolę przy tej niewielkiej tutaj głębokości zaczopować bardzo delikatnie. Ale nieraz zrobię to za lekko i mam deszcz złoty nad sobą. Czasami podczas nęcenia kukurydzą czy jakimiś grubszymi frakcjami w takim głębokim łowisku warto jest uwolnić zawartość z koszyczka nie na samym dnie, tylko gdzieś w toni, żeby te frakcje, te kukurydze czy pelety sobie swobodnie opadły na dno. Natomiast ja sobie zdaję sprawę, że tutaj jest bardzo dużo drobnych ryb, więc ja nie chcę ich dodatkowo tutaj wabić w moje łowisko, dlatego czekam, aż koszyczek opadnie na dno i tam uwalniam, żeby jak najmniej zamieszania w wodzie zrobić. O! To miejsce bliżej brzegu donęciłem kukurydzą z peletem i zarzuciłem zestaw dalej. Najpierw spróbowałem na gnojaki, nic się nie działo, teraz założyłem 10 ochotek i po 7 minutach nastąpiło branie. Tak sobie gadamy tutaj z Michałem, że coś tym leszczom nie pasuje, bo wydawało mi się, że były jakieś wskazania, być może to były jakieś obcierki. No i taką, no nie jeszcze nie ostatnią deską ratunku, ale jednym z pomysłów było to, żeby dać jakąś inną przynętę, coś czymś się wyróżnić. No i teraz no ta ryba jest na pewno większa od pozostałych. Kurczę, weszła mi w te rośliny tutaj. Nie jest to jakiś olbrzymi leszcz, no ale lepszy na pewno od tych maluszków. Padający delikatnie w złoto. Myślę, że ryba taka 900 gramów. Kilograma pewnie nie ma. Ale piękny, piękny leszcz. Z mojej perspektywy pewnie wygląda ładniej niż z tamtej strony.
Kilograma ryby nie ma, 700, 800, może 900 przy dobrych wiatrach, bo taki dosyć ciężki się wydaje w ręku. Ale piękna, piękna rybka już taki o takim delikatnym złotym odcieniu. No i pięknie odpłynęła. Mam nadzieję, że będą kolejne, że one powoli się nakręcą. Jak one będą chciały tutaj zażerować, to myślę, że kolejne ryby będą nakręcały jeszcze następne. Na to liczę. No nie mam tutaj dużej konkurencji na brzegu. Jeden wędkarz jest gdzieś w tamtym końcu, drugi kawałek tam za mną, myślę, że z 200 metrów na pewno. Więc jak tu są ryby, to mam nadzieję, że do mnie przypłyną. I ja go ciach! I siedzi. Jejku, taka mała ryba na pół dendrobeny? Skubane. Czy spadła w ogóle? Nie ma ryby. Nie, jest coś małego. No zobaczcie, no pół dendrobeny było na haku. Kiedyś słyszałem, że ktoś tak złamał wędzisko. Taki maluch. Zobaczcie, jaka przynęta. No dobra, ale cenię cię za to, jak mocno wygiąłeś kija. Wracaj do siebie. Zaraz tam wam podam trochę więcej papu. Na tym dalszym dystansie też tak niewiele się dzieje. Już chyba nie będę czekał, tylko troszkę bardziej agresywnie spróbuję tam zanęcić. Tu mam przygotowaną mieszankę, którą chcę podać. Zanęta, pelet 2 mm, kukurydza, pocięte dendrobenki i białe robaki. Czasami lubię sobie wyskoczyć na ryby. Nie, dobra, tego nie dawaj. Odczekałem dłuższy czas na tej bliższej linii. Pierwszy rzut i taki leszczyk. Spodziewałem się większych ryb, no ale to i tak jest lepsze niż te malutkie płoteczki.
Zobaczcie, tu na tej bliższej linii cały czas coś się dzieje. Był leszczyk, no ale jest płotka malutka, więc jakbym chciał po prostu nałowić kilogramów, no to łowienie tutaj blisko brzegu pewnie by było doskonałe, bo są brania praktycznie w każdym zarzucie, ale nie o to tutaj chodzi. Chciałem zapolować na jakieś większe ryby tutaj. I miejscowi wędkarze, i Michał mi opowiadał, że tutaj można przede wszystkim liczyć na leszcze, ale są także piękne liny, karpie, karasie, więc o takich rybach bardziej myślałem. Kurczę, jak się koszyk zaklajstrował. Słuchajcie, jest fajnie. Ryby nie przeszkadzają w wędkowaniu, więc jest przyjemnie, cieplutko. Przyroda przepiękna. Brakuje tylko tutaj, żeby jakieś dzikie zwierzęta za mną chodziły i latały jakieś drapieżne ptaki nade mną. O, już jest następne. Jak się uda zaciąć oczywiście. A przeważnie się udaje, bo te ryby dosyć gwałtownie biorą na dwa białe robaczki. Więc te nęcenie tutaj i peletem, i kukurydzą no, na razie nie przynosi rezultatu, więc mam wybór albo łowić te małe rybki tutaj blisko brzegu, albo cierpliwie czekać na leszcze. No cały czas wierzę w to, że chociaż jeszcze jeden, może ze dwa, a może jeszcze więcej leszczy zdecyduje się pobrać moją przynętę. Co ciekawe, mam podejrzenia, że tam te leszcze są. Takie mam poczucie, że one tam są. Na tym dalszym dystansie one się tam kręcą. Zapytacie, dlaczego tak sądzę? Bo kilka razy zdarzyło mi się, że gdy zarzucałem zestaw, to ten opadający zestaw gdzieś w toni tak jakby trącił o rybę, bo no czułem na napiętej plecionce, czułem takie wyraźne stuknięcie w tą plecionkę, no co oznacza, że gdzieś tam w toni znajdowała się jakaś ryba. I wielokrotnie mi się to zdarzyło. Przy wielu zarzutach czułem tą rybę, natomiast te leszcze nie chcą z jakiegoś powodu brać. Próbowałem i dużych przynęt, i małych przynęt, mam i dendrobeny, mam białe robaki, mam pinki, mam ochotkę nawet. Zakładałem pęk ochotki, ten leszcz, którego złowiłem, wziął na 10 ochotek, ale próbowałem i 3, 4, 5. Nawet był moment, że założyłem najmniejszy haczyk, który mam w swoim tutaj, na swoich krążkach, 16N40. To jest No niewielki haczyk. Założyłem dwie ochotki też na to. Nie było reakcji, więc leszcze z jakiegoś sobie tylko znanego powodu stoją w toni gdzieś tam nad tym moim polem nęcenia i na razie nie żerują, więc czekam na taki moment, kiedy jakoś tam jakiś sygnał będzie, że one po prostu zejdą do dna i zaczną żerować, bo myślę, że wtedy rozpocznie się świetne wędkowanie. Takim poparciem może tej tezy mojej, że te ryby gdzieś są w toni, no jest to po pierwsze, że trącam te ryby podczas opadania koszyczka, ale też zdarzyło się złowić jakieś niewielkie leszczyki zaraz po opadnięciu koszyczka na dno. To było tak, że zarzuciłem zestaw, koszyczek uderzył na dno, napinałem plecionkę i w tym momencie było branie, więc no to też świadczy, że ta ryba musiała przechwycić opadającą przynętę. A płotki tutaj blisko brzegu cały czas próbują mi tą szczytówkę wygiąć. Teraz nawet nie płotka, tylko albo coś większego niż ta malutka płoteczka. Chyba że tam coś zahaczyłem. O, leszczyk. Więc tutaj blisko brzegu, no te ryby są. No widać, że ta odległość powiedzmy jest trafiona, ale na niewielkie ryby. Pewnie jakby były zawody, no to ta linia by była świetna do łowienia, bo tu cały czas są brania. No i po co ci to było? Się ubrudziłaś, żyłkę mi ubrudziłaś. No wszystko tak niepotrzebne. Leszczyki zaczynają rosnąć, ale jeszcze im trochę lat brakuje do dobrego rozmiaru. Czekaj. Gnojaczek dla ciebie. No masz. Chcesz? Nie, chyba nie chcę. Taka piękna woda i takie małe leszczyki, no. Tak się łowi, bracia moi, kochani. Złowiłem rybę dzisiaj. Nie no, leszcza mam. Trochę odpuściłem tutaj łowienie. Tam z Michałem żeśmy nagrali jakieś inne materiały. I wróciłem do tego miejsca dalej, bez nęcenia. I podczas opadania koszyczka nastąpiło branie. Nie wiem, co to za ryba jest. Aż sam ciekawy jestem, czy to leszcz mi przechwycił tą opadającą przynętę, czy nie. Czy jakaś inna ryba. To, co powiedziałem, że czuję, że ryby są w toni.
Natomiast nie są łatwe do złowienia. Założyłem troszkę lżejszy koszyk, żeby to wolniej opadało, a tu jest płoć. Zobacz, jakie ma takie złotawe tu odcienie.
Widzę, tak czerwono, czerwono strasznie.
Dobrze, muszę zrobić drugą. Czas na podsumowanie, bo już zaraz będę zwijał swój sprzęt. Kilka słów o łowisku. Łowisko jest bajecznie piękne. To jest jedno chyba z najpiękniejszych łowisk, na którym byłem. Cisza, spokój. No może nie licząc trochę tych pływających na supach i pływaków, którzy wpław tutaj pokonywali długość czy szerokość tego zbiornika. Ale poza tym no, przepiękna woda, niewiele ludzi, niewielu wędkarzy, więc miałem takie wrażenie, że te ryby no, nie są tu jakoś tam nadmiernie eksploatowane. Natomiast nie udało mi się dobrać do leszczy dzisiaj. Może to wynikać z kilku rzeczy. Po pierwsze, no leszcze mają jakieś takie swoje nieraz zachowania, że po prostu, nie wiem, nie chcą żerować. I dzisiaj miałem takie wrażenie, że te ryby gdzieś były w toni, a ja nie potrafiłem ich zachęcić, żeby popłynęły do dna. Być może jakaś metoda spławikowa, łowienie w toni byłaby lepsza. No ja łowiłem federem, więc łowiłem metodą denną i nie udało mi się wielu tych ryb skusić do brania. Ale druga sprawa jest też taka, że no to jezioro jest takie troszkę, ma taki pogmatwany kształt. Myślę, że też ma różnorodną głębokość, więc tutaj w takiej części dosyć głębokiej, bo ja chyba nawet o tym nie mówiłem na początku, że tutaj gdzie łowię jest ponad 6 metrów głębokości, więc jest dosyć głęboko. Być może gdzieś w jakiejś innej części, gdzie jest troszkę płytsza woda, może tym rybom jakoś to dno, czy to, co tam żyje na tym dnie, bardziej by pasowało. Tego nie wiem. No dzisiaj na pewno tego nie sprawdzę. Wiem, że no kilka leszczyków udało mi się złowić, żaden nie przekroczył kilograma, a większość to w ogóle była niewiele większa od dłoni. Do tego trochę tych drobnych ryb, znaczy trochę, no tych drobnych ryb tutaj blisko było, myślę, dużo, jakby się tak do nich tam na nie ustawił i jakoś próbował je łowić, to pewnie cały czas by coś się działo. Natomiast no, chciałem troszkę innego łowienia tutaj zasmakować. Następna sprawa, o której chciałem wspomnieć, no to boczne tacki od Prestona. Jak widzicie, mam tutaj koło siebie nowe boczne tacki. Ja jestem pod wrażeniem, naprawdę jestem pod wrażeniem tych tacek i to jest produkt, który no, będziecie widzieć u mnie na filmie, czy podczas zawodów wędkarskich, jak będę wędkował, no bo na pewno będę używał tych bocznych tacek, ale więcej informacji o tych bocznych tackach znajdziecie w filmie na kanale Preston Innovations Polska, więc tam go możecie znaleźć. Pod koniec sierpnia Preston sypnął nowościami, więc mam też ze sobą wędzisko z nowej serii Inspire, a właściwie dwa wędziska, bo na tą bliższą linię używałem wędziska 3,40 do 40 gramów, natomiast na tą dalszą odległość wykorzystywałem wędzisko 3,60 do 60 gramów. Na pewno to nie był ostatni raz, kiedy będę łowił tymi wędziskami, bo ja jestem nimi oczarowany. Seria Inspire to nie jest flagowy model Prestona, to nie jest najwyższy model, najdroższy. Natomiast no, mam takie wrażenie, że niewiele ustępuje wędziskom z serii Supera. Natomiast wędziska są doskonałe i dostępne za dużo mniejsze pieniądze niż wędziska z serii Supera X, także jestem przekonany, że znajdą szerokie grono zwolenników. Ogromnych ryb dzisiaj nie połowiłem, nie udało mi się żadnej dużej ryby pokazać Wam przed kamerą, no ale takie jest wędkarstwo. No to myślę, że zdajecie sobie sprawę, że nie zawsze jest Dzień Dziecka i biorą duże ryby. Dajcie w komentarzu znać, co myślicie o takich filmach, czy raczej lubicie filmy, gdzie łowi się same duże ryby i praktycznie te ryby tutaj wychodzą same do podbieraka, czy raczej takie też dni trudniejsze, gdzie no, trudno się dobrać do dużych ryb albo wręcz no, nie można złowić dużej ryby, też Wam będą odpowiadać. Dajcie też znać w komentarzu, jeżeli będziecie mieli styczność z nowymi bocznymi tackami Ventalite albo wędziskami Inspire, albo jak ktoś z Was będzie łowił z nowego fotela Absolute, co o nich sądzicie, jakie są Wasze pierwsze spostrzeżenia po kontakcie z tym sprzętem. Ja bardzo serdecznie dziękuję, że byliście do końca i do zobaczenia w następnym filmie. O, jaka ładna ważka. Chcesz się przyglądać? Zobacz. Montuję tutaj sobie przynętkę. Patrz, zasypuję pelecikiem. Wiesz co to pelet? Zobacz, masz. Masz, nie bój się. No, o zobacz. Tutaj jest. Wolisz bliżej, dobra, okej. No zobacz, to sobie tutaj. Ale ja nie skończyłem. Już myśli, że wszystko wie.